Cześć i czołem, z tej strony Dawid z kanału Mr. OffGrid, darmowa energia. Pamiętajcie, wszystkie treści przekazywane na moim kanale to nie są wkręty, więc nie bądź śruba, zostaw suba. Zapraszam na odcinek z realizacji nowej instalacji, a Dariusz już tam gdzieś się przemieszcza.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
A więc na tamtą wiatę wlatuje 16 490 w bifacjalu Ledvansów, które dobrze znacie z innych realizacji. W kartonie jest niespodzianka. Tego falownika na moim kanale jeszcze nie było. Teren piękny. Cienia tutaj jakoby nie będzie, bo tam mamy północ. A czy południe, przepraszam. Co ja Wam gadam w ogóle? I lecimy z koksem. Tutaj miejsce montażu falownika. Gdzieś o tutaj. Oczywiście jasną sprawą jest, że będzie to instalacja off-gridowa, bez zezwolenia, bez podłączenia do sieci i tak dalej, i tak dalej. Oparta również na dobrze Wam znanym magazynie NMC mojej produkcji. Ponad 400 już takich pracuje od 9 lat bezprzerwanie. Dwie jednostki po 15 kWh z BMS-ami dwusetkami, więc 400 amperów możemy z nich doić z powodzeniem. No i zabieramy się za kręcenie mostków trapezowych. Hydraulika potrzeba! Hydraulika ze sprężyną, żeby w to wbił i kręcił. No więc hydraulika nie ma, ale są za to mostki trapezowe, moje ulubione. Koraba. Tram. Co się nie da, jak się da. Jak jest czym i można sobie pomóc, to dlaczego nie? Czyli upiekło im się, bo nie trzeba tego nosić, tylko ładnie podjedzie nam pod dach. I super. Zamówienie dotarło. Pociąg był zły i szyny też były złe. Kto nie zna, ten nie zna. A kto zna, to na YouTubie to znajdziecie. Tam kręcą. Ja odpoczywam. Żyć nie umierać. <laughs> A tak poważnie to mam swoją misję na pięterku. Rusztowanko, daszek i już. I tak tworzy się historię, jak nie płacić za prąd od marca do października, a zimą minus 30% przy dobrze obliczonej i przewymiarowanej instalacji off-gridowej. Przędą sobie, przędą. Nic nie przędą, tylko MC4 zarabiają. O! Panele zainstalowane, ale to wam pokażę później, jak tam wejdę. Wykop pod przewód PV.
Zawał i również wykop pod przewód zasilania, czyli grid i load, który idzie tam. Tutaj dalej idziemy po nitce do kłębka. Znowu zawał, ale tak się zdarza. Tu mamy WLZ, rozdzielnia budynku. Tu niestety się nie pomieścimy, więc założymy tutaj dodatkową rozdzielnicę zewnętrzną. I tu będzie wprowadzony grid, load i przełącznik sieć agregat, tak żeby w przypadku awarii falownika można było dosłownie cały obwód ominąć. I teraz mogę Wam już zdradzić, co tutaj zainstalujemy. Może ktoś rozpoznaje po tych wentylatorach z boku. Może tutaj. Co to jest? Co to tutaj nawywijają? A nawywijają SRNE. Jednostka 12 kW. Tabliczkę znamionową. No ale... O, może tak. Ja zaraz Wam obraz obrócę, żebyście mieli to w należytym porządku. I rzeźbimy dalej, czyli przewody PV 6 mm kwadrat na długości 17 metrów peszla i 5 gdzieś mniej więcej po budynku, czyli nie przekroczymy 25 metrów. Łączna moc zainstalowanych paneli to 7840 W. Panele bifacjalne 490 i ze stringu uzyskamy napięcie na wysokości 633 V. Tak, 633 V, przepraszam za chwilę zawahania. Czy ten bifacjal nam coś tu zrobi na tej blasze? Nie wiem. Ale nawet gdyby coś tam sobie odbijał, jest to w ocynku, zawsze jest to na plus. Więc skracając, żeby ten film nie trwał wieki, powiesiliśmy falownik, zabezpieczenia PV, oprawa RBK na dwa magazyny, przewód ujemny spięty razem z tyłu na BMS-ie. O, światło tu mamy mizerne. Dwie wkładki 160, magazyny podpięte, tu jeszcze grid i load falownika nieuruchomiony. Tutaj przyjdą CT-ki, co Wam zaraz pokażę. PV zapięte, falownik uruchomiony.
I aktualnie już mamy słabiutko 252 W, 370 po przetworzeniu do baterii. Tak to wygląda. Historia w falowniku SRNE bardzo interesująca. Tu macie wszystkie statystyki. Nie będę Wam wymieniał po kolei, aczkolwiek tu mamy w tej chwili podłączone tylko PV i baterię, więc ile wepchnęliśmy? Wartość 0,8 kWh. Szalona produkcja, jak widzicie. No ale cóż, tak bywa. Tu mamy całą historię, ostatnie 7 dni, statystyki bilansu energetycznego. Wszystko do poczytania. Generalnie falownik mi się osobiście podoba i do mnie to gada. Czas uszyć jeszcze rozdzielnicę z bypassem. Tu wejdzie grid. Dodatkowo wyjście gridu na falownik, czyli będziemy mogli odcinać sieć na falownik. No i przełącznik sieć agregat jako zabezpieczenie w przypadku awarii falownika, aby można było falownik ominąć, czyli jedna pozycja. Sieć wchodzi, sieć wychodzi na dom. Druga pozycja, sieć odpięta i dom zasilany już tylko i wyłącznie z falownika. Włączamy się do tej rozdzielnicy. Tu mamy wyjętego już WLZ-a. Tak nam wyszła rozdzielnia bypass, czyli WLZ pod zabezpieczenie, mostki do pierwszego w pierwszej pozycji przełącznika sieć agregat, to są te z tyłu przewody z tulejkami i wyjście na budynek. Tutaj mamy pod drugim portem przełącznika sieć agregat, mamy wyjście load falownika, czyli dokładnie te raz, dwa, trzy, cztery i wyjście analogicznie po przełączeniu pozycji. A tutaj, ze względu na to, że mamy grid, tutaj mamy grid falownika i w tym układzie możemy falownik podsilać lub zasilać indywidualnie na wejściu grid. Tak nam wyszła realizacja podłączenia gridu i loadu, czyli obciążenia na falownik. Magazyny NMC o pojemności 30 kWh zapięte. Instalacja pracuje. Godzinę mamy już 17, więc tego słonka już niewiele mamy. Budynek już zasilony. Jeszcze przyszło nam to poskładać.
Grid na falownik odpięty, górna pozycja, pozycja falownika, a dolna pozycja to jest pozycja zasilania domu w bypassie bezpośrednio z sieci z ominięciem falownika, któremu można dodatkowo zabrać jeszcze zasilanie na wejście grid. System odpalony, uruchomiony, skonfigurowany. Co do konfiguracji falownika, to pozwólcie, że nauczę się go jeszcze bardziej, a wtedy Wam wszystko przedstawię krok po kroku. CT-ki założone, sieć jak widać podłączona, obciążenie sieci 0 W, budynek około 280, a robiliśmy próby jeszcze silnika 7 kW, to było 7 kW, nie? No więc udarowo tutaj na wyświetlaczu pojawiło nam się 14 kW i ten falownik sobie z takim prądem udarowym poradził bez żadnego problemu. Lekko mrugła nam żaróweczka LEDowa, która oświetla nam to pomieszczenie. Robota zakończona. Pierwszy falownik SRNE ze wsparciem jeszcze Piotra Kamińskiego z firmy Solution Energy Storage z Kórnika, którego serdecznie pozdrawiam, i pana inżyniera, z którym aktualnie przebywa, czyli głównego konstruktora z Chin. Pozdrawiam Was, chłopaki, dziękuję ślicznie za wsparcie. Was wszystkich również pozdrawiam. Serdecznie zapraszam do zostawienia subskrypcji, lajka, macie pytania, komentujcie. Pamiętajcie, że ja tego falownika jeszcze się uczę, ale doszlifowaliśmy go do perfekcji. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odsłonach. Pozdrawiam, cześć.